Hej moi kochani, witam was w moim 43 odcinku. Zagrajmy w Moviestaraplanet i tak, chciałabym wam powiedzieć, wszemi wobec, że przez ponad 5 dni, prawie cały tydzień, nie nagrywałam filmików na YouTube, za co przepraszam, ale no miałam naprawdę zniszczony, jakby to powiedzieć, internet, musiałam go sama naprawić. Więc pomyślałam, że zrobię taki odcinek, żeby was też przeprosić i dziękuję za te 1445 wyświetleń do mojego kanału i 24 subów. I sorry, że tak też bez muzyki, no ale napiszemy, że nagrywam przede wszystkim. Wam powiedzcie. Hi tube. Okej, więc już napisałam i dziękuję też za 792 wyświetlenia do mojego profilu. Naprawdę bardzo wam za to dziękuję. I co? I sprawdzimy, czy mam jakieś prezenty, czy nie mam. Chyba nie mam <laughs> prezentów. No ale w każdym razie tutaj mam listę, sobie jej nie kupiłam jeszcze i chyba wcześniej też nagrywałam taki odcinek o haku, że można sobie go ściągnąć i piszcie właśnie pod tym odcinkiem, czy się udało, ale też zobaczcie i ja się teraz właśnie przebiorę, bo sobie wcześniej kupiłam te ubrania chyba 5 dni temu i jeszcze raz bardzo was przepraszam za to, że tak długo nie nagrywałam filmików na YouTube. Teraz się przebierzemy w coś, tak żeby było w miarę okej. I te włosy, bo ja robiłam ostatnio wtedy ten komplet i sobie tworzyłam. Okej, co by tu założyć? Te spodnie. I no naprawdę, przepraszam za to, że nie robiłam, ale jak mówiłam wcześniej, ja nie mogłam. I teraz pozdrowię osoby wszystkie, co są online. Więc pozdrawiam Werusie 205, Drabiza 33, Hermiona Granger 6, Kamisa Makiti 123, Hubert 1123, Hermi 003, Strzałeczki Emo Nemo Strzałeczki, X Makabra, o ile dobrze mówię. Pozdrawiam Patty 547, o nie. <laughs> Dobra, już nieważne, to są online, pozdrowiłam. Okej. I tak.
Jeszcze zobaczymy sobie na moje art, bo ja naprawdę przez te dni nie wchodziłam na MSP. Naprawdę nie wiem, co się działo, ale ogólnie tło to jest ok, więc jeszcze napiszę, że nagrywam jeszcze raz, sobie wyślemy status. I byłam taka załamana, że nie ma tego internetu, musiałam go sobie naprawić, bo miałam jakiś serwer proxy zły i myślałam, że to wirus, no ale już jest ok. I 4, ojeju. Jeszcze chciałabym teraz podarować wam prezenty, te osoby, które mi napisały, jakie chcą numerki. Przepraszam, przepraszam. Nie patrzyłam na to. 2. Zdaje mi się, że dałam osobie, więc dwójeczka to będzie grafek. Tak. Dwójeczka będzie grafkiem. Kolorówka. Ja ci dałam prezent? Nie wiem. Dwójeczka będzie nie daniem prezentu. Czy to w ogóle... Czekajcie chwilkę, czy tu dwie osoby nie wybrały takiego samego w ogóle prezentu za czym sobie? Artbook. I dzisiaj idę na takie zajęcia, więc po prostu jak wrócę, to myślę, że jeszcze wam coś nagram. I widzę, że też mi pomagaliście w levelu. Tak, pomagaliście mi. W każdym razie chyba dwie osoby wybrały te same numerki. Jestem tego pewna, więc patrzymy. Numer 3, ok, kolorówka wybrała numer 3, więc wygrywasz prezent. Jakikolwiek. Prezent do pokoju, prezent, nie wiem. W każdym razie wygrywasz sobie prezent. Prezent, jaki prezent ci podarować? Myślę, że spodobają ci się te... Albo nie. Dam ci coś ładniejszego, bo raczej nie daję takich brzydkich rzeczy. Coś, co mi już nie jest tak potrzebne. Może to, bo to akurat miałam z VIP-a i no mi się to nie podoba, więc ci daję ten pasek. Daj prezent, no. Co jest? Dobra. To więc numer 9 jeszcze wygrywa. A resztę to dam po filmiku, więc no. I jeszcze prosiłabym was o tło na kanał. O tło na kanał właśnie, bo ja nie mam tła na kanał, a poszukuję takiego fajnego tła. Teraz jeszcze sprawdzimy, czy mi stworzyliście te luki na odcinek, więc no.
Hi, hi. No ładnie, ładnie, Kornelka, więc damy lajeczka. Ale ja już się w ten look nie ubiorę teraz, bo się ubrałam. Obiecuję, że w następnym odcinku będę ubierała się w wasze looki, więc okej. Okay. Po raz trzeci wysyłam ten sam status, dobra. I tak, przyjmuję do znajomych, więc możecie mnie zapraszać. Mój nick to Różowa Słodycz, bo jestem białym telefon, nie widać. I tak. Jeszcze raz bardzo Wam chciała podziękować za te 24 suby, to jest bardzo dużo jak dla mnie. I no bardzo Wam dziękuję za to. Artbooki, kluby właśnie. Miałam klub stworzyć, ale nie mam VIP-a. Na razie i no tak to jest. Forum. Wejdziemy sobie na forum, tak jak w każdym odcinku. No może nie w każdym, ale sobie wejdziemy. Tak, dobra. Zobaczmy, jaki jest twój symbol. Dowolne liczby mi wyszło. A, dobra, nieważne. Co byście chcieli, okej. No w każdym bądź razie... O! Jak patrzyłam, to pod tym wyświetleniem miałam ponad 5 łapek w górę i 28 wyświetleń, za co dziękuję i przepraszam też. I jeszcze chciałam wam, jeszcze pozdrawiam tutaj Arniozonek. I tak, chciałam wam jeszcze powiedzieć, że nie dałam linka do haka, co bardzo przepraszam. Wkleję go za niedługo, bo no jak znajdę, ale na pewno znajdę, więc wam wkleję dzisiaj albo jutro. Więc bądźcie tego pewni na 100%. I jeszcze odbierzemy sobie fejmy z gazetki, bo nie odbierałam. I jeszcze tak, bardzo, bardzo wam dziękuję za 24 subskrypcje. I za ponad 1000, ileś, ile to było? 1045 wyświetleń? No coś takiego. W każdym razie zobaczcie. O, dziękuję bardzo za te gwiazdki. To jest dla mnie bardzo dużo, więc je otrzymamy. Tylko że mam lagi, jak mówiłam wcześniej. I no, patrzymy, patrzymy. W ogóle wchodzę na mój kanał. Mówiłam, nie mam tła na kanał, bo... I dziękuję za 24 suby i 1045 wyświetleń do mojego kanału. Dobrze, już otrzymałaś. Dziękuję za te odsłony w filmach. Dzięki, dzięki bardzo. No i odwiedzajcie mnie tak na bieżąco. I tak. To było na tyle. Dziękuję za oglądanie tego odcinka.
I widzimy się w następnym odcinku. Zagrajmy MSP. To pa pa!